Polskiej przestrzeni powietrznej, jeżeli można, panie przewodniczący, dowództwo informuje o zdarzeniu, pan pisze chwilę później o jakimś embargo informacyjnym. Dlaczego?
Chwilę wcześniej miałem informację od żołnierzy, że coś się stało. W związku z tym, po tym, kiedy sprawdziłem z kilku źródeł, że coś się stało, opublikowałem wpis, a teraz kolejny wpis zadaję publicznie pytania. Co się wydarzyło? Dlaczego nie zadziałała obrona przeciwlotnicza i przeciwrakietowa? Na razie nie słyszę odpowiedzi na te pytania. Minister Obrony Narodowej jest zobowiązany, żeby takich odpowiedzi udzielić. To państwo mnie pytaliście w tych sprawach, kiedy sam byłem ministrem Obrony Narodowej, a więc oczekuję, że będziecie pytać obecnego ministra Obrony Narodowej o to, co się wydarzyło. Ja przypomnę, że to ja odbudowałem system obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej, który nie istniał. Warszawa nie była broniona, a więc doprowadziłem do tego, że mamy już na wyposażeniu Wojska Polskiego zarówno system Patriot, jak i system Narew, który wykorzystuje brytyjskie rakiety CAM, więc zadaję pytanie, dlaczego ten obiekt nie został zestrzelony przez system obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej.
Czy jeżeli ten obiekt został zestrzelony, to może ta obudowa, o której pan tutaj informuje, nastąpiła w sposób właściwy, może nie działa.
Ale gdyby... Nie działa.
Proszę pana, system obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej Warszawy rozpadł się i za czasów Donalda Tuska go nie było. Po prostu go nie było. To moje działania jako ministra obrony narodowej doprowadziły do tego, że mamy baterię Patriot i mamy także system obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej krótkiego zasięgu Narew. Więc w związku z tym zadaję pytanie, dlaczego ten obiekt nie został zestrzelony?
Panie ministrze, ale gdy był Przewodów, to my się dowiedzieliśmy dopiero po czasie, że jest posiedzenie w BBN-ie i dopiero komunikat był późno w nocy po posiedzeniu. A teraz wiemy, że został zidentyfikowany obiekt, że jest posiedzenie, no mamy wcześniej informację, a pan pyta, czy proszę państwa działa.
A wiecie państwo, dlaczego nie został zestrzelony? Wiecie państwo, dlaczego nie został zestrzelony?
Ale ja pytam o politykę informacyjną teraz, nie o zestrzelenie.
A ja pytam o sytuację.
Wtedy pan nie wyszedł do nas i nie powiedział, że będzie posiedzenie BBN, a teraz wiemy o tym.
A ja pytam o sytuację, o zdarzenie, jakie dziś miało miejsce.
A ja pytam o politykę informacyjną, ponieważ mamy się na...
No a ja panu odpowiadam, że ważniejsze jest wyjaśnienie tego zdarzenia, które miało miejsce. No i zadaję takie pytania publiczne.
Pana zdaniem, panie przewodniczący, z pana wiedzy wynika, jako byłego ministra obrony, że polskie systemy przeciwrakietowe i radary byłyby w stanie na terenie województwa lubelskiego zestrzelić każdy obiekt.
Ja nie będę spekulował. Ja nie będę spekulował. Na takie pytanie odpowie minister obrony narodowej.
Nie, ale serio mam pytanie, dlaczego nie został obiekt zestrzelony?
Przynajmniej
Pana zdaniem polskie wojsko,
to zabrania mi pan stawiania pytań?
pana zdaniem, z pana wiedzy jako byłego ministra obrony wynika, że polskie wojsko ma możliwości zestrzelenia tego obiektu.
Nie. To jest pana interpretacja. To jest pana interpretacja.
Pytanie.
Nie, no to pan interpretację tu przedstawił.
Pytam, czy polskie wojsko Ma takie zdolności pan.
To ja zadaję pytanie i mam do tego prawo. Jestem posłem na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, zadaję pytanie.
Jest pan także byłym ministrem obrony, więc ja pytam, czy
A pytanie tak, no i mówię panu, jakie osiągnięcia mam w dziedzinie odtworzenia nieistniejącego wcześniej systemu obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. To są niewątpliwe osiągnięcia. Proszę to sprawdzić, czy był system Patriot wcześniej, zanim ja objąłem urząd ministra obrony narodowej, czy go nie było.
pan nie chciał przyjąć baterii Patriot z Niemiec.
No proszę pana, to niech pan sobie odtworzy, jeżeli historycznie chce pan to wszystko analizować, to proszę zapytać byłego ministra Klicha, dziś senatora, dlaczego nie chciał donacji ze strony Niemiec systemu Patriot wiele lat wcześniej. To możemy tak historycznie rzeczywiście sprawy omawiać, ale sądzę, że ważniejsze jest to, co wydarzyło się dziś, wyjaśnienie tego, co dziś się wydarzyło. Odpowiedź na takie pytania powinna paść ze strony ministra obrony narodowej. Ja nie będę spekulował. A więc ja zadaję pytanie.
A według pana wiedzy winny były zestrzelony czy nie?
Ja zadaję pytanie, nie naciągnie mnie pan na spekulację.
A dlaczego ta rakieta,
Nie
Nie, ale to pan mówi o swoich
która spadła do lasu pod
naciągnie mnie pan na
sukcesach.
Bydgoszczą, nie
spekulację.
Biorąc pod uwagę pana sukcesy
została wtedy zestrzelona, skoro
Nie
w odbudowie systemu
mamy
naciągnie mnie pan na spekulację.
przeciwrakietowego, polskie wojsko ma zdolności, żeby zestrzelić ten obiekt.
Ja zadaję pytanie. Ja zadaję pytanie, na takie pytanie powinien udzielić odpowiedzi minister obrony narodowej.
A ta rakieta, która spadła do lasu koło Bydgoszczy, nie została zestrzelona.
To też jest dyskusja natury historycznej.
Dlaczego? No ale był pan ministrem wtedy akurat.
To też jest dyskusja natury historycznej. Jest protokół Najwyższej Izby Kontroli w tej sprawie, jest wiele dokumentów. To jest dyskusja, która ma charakter historyczny.
No tak, ale pan dzisiaj zadaje pytanie, dlaczego ta rakieta nie została zestrzelona, a my pytamy o tą sprzed pół roku.
Sądzę, Państwu zależy na debacie historycznej. Proszę bardzo, czy sygnał TVP Historia został wyłączony, czy działa?
Ale teraz zamykamy, nie no, mamy koniec.
Jeśli nie, no mówię Państwu, że Państwo no, unikacie starań uzyskania odpowiedzi na to, co wydarzyło się.
Nie, dzwonimy do ministerstwa od rana.
No to dobrze, no to i co? I jaka jest odpowiedź?
Czekamy na posiedzenie BBN-u u prezydenta.
A, świetnie, no to bardzo się cieszę. Ja też czekam na informację.
Że dlaczego rakieta, czy to, co wleciało, nie zostało zestrzelone? Więc pytamy.
Czy to nie jest zasadne pytanie?
Tak, oczywiście.
No więc stawiam, ja jeszcze raz powtarzam, ja nie będę spekulował.
Pytanie, czy mamy takie zdolności po pana rządach?
Stawiam takie pytanie i sądzę, że każdy obywatel, nie tylko poseł, ma prawo do takiego pytania, zadania takiego pytania.
Ale pan, panie ministrze, pan był dosyć długo ministrem obrony narodowej. Pan może powiedzieć, czy mamy zdolności do zestrzelenia każdej rakiety przy tak zmasowanym ataku Rosjan na Ukrainę, czy nie mamy?
Szanowni Państwo,
Jeszcze raz mówię Państwu, że w sytuacji, w której niezidentyfikowany obiekt wleciał na terytorium naszego kraju, nie oczekujcie ode mnie postawy takiej, że będę się wdawał w spekulacje.
Jako Polska.
Ja zadaję pytanie, na takie pytanie powinien odpowiedzieć jak najszybciej minister obrony narodowej.
Panie przewodniczący, ja mam jeszcze jedno pytanie.
dziękujemy uprzejmie.